Witam kochani, dzisiaj będę robiła makowiec świąteczny, ale taki troszkę inny, bo on będzie z dodatkiem jabłuszek. Ale najpierw zaczniemy od sparzenia maku. Mamy 250 gramów maku. Wsypię go do rondelka i muszę zalać go wrzątkiem, żeby troszkę się... O, ładny niebieski mak. 250 gramów. I zalewam teraz wrzątkiem, tak, żeby go dobrze zanurzyć. Lekko go pomieszam. Przepraszam, kochanie. Przykryję go teraz i zostawimy prawie do całkowitego przestudzenia. To potrwa troszkę. Mak już prawie przestygł. Teraz trzeba go odcedzić. Daję siteczko na tą ściereczkę i przelewamy go. Potrzebuję tak. Muszę teraz z tego rondelka wszystko wybrać. No niestety muszę w tą stronę, bo tak nie dam. A, i tak. Wszystko ładnie wybiorę go. Dobrze. I teraz ten mak musi sobie odcieknąć i przełożymy z powrotem do rondelka. Przestygnie całkowicie, bo jeszcze taki ciepławy i będziemy go mielić. Mak odcedziłam. Teraz go przełożyłam z powrotem do tego samego rondelka i za chwilkę będziemy go mielić. O, pięknie, już ładnie mi się to zebrało. Dobrze. A to wykluczę.
I ja go będę zaraz kręcił.
Tak, no i zaczynamy mielić mak. Mamy taką fajną maszynkę z drobnym siteczkiem, specjalna do mielenia maku. No kochanie, zasuwaj.
No, zasuwam.
To jest trochę pracochłonne.
Powiem wam szczerze,
<laughs> Ciężko się mieli mak.
że mak się bardzo ciężko kręci, a tylko dlatego, że te otworki w tym sitku są bardzo maleńkie.
One sok wycieka aż.
Cieknie nawet sok.
No bo może nie odcieńczyłam go aż tak dokładnie, ale to nie szkodzi.
Nie, nie, nie chodzi o to.
Będzie wilgotniejszy, to lepszy.
Nawet cała szafka się przesuwa.
Jeszcze? <laughs>
Bardzo ciężka robota.
Oj.
A za chwileczkę się zobaczymy. Czekajcie na końcowy efekt.
Wsypujemy resztę maku i zakończymy mielenie. Nie tak źle się mieli. Nie tak źle, powiem wam. Ja troszkę pomieliłam, a teraz już lepiej.
Ciężko szło na początku, ale później jak już tego soku tam się nazbierało, to poszło lepiej.
Tak, teraz lżej.
Kończymy mielenie.
Teraz muszę obrać i utrzeć te dwa jabłuszka, które pójdą do masy makowej.
Tak, muszę je obrać i utrzeć. Oto nasze produkty do masy makowej. Mamy tutaj zmielony nasz mak, 25 deko, 250 gramów. Do tego potrzebuję 6 jajek, ale muszę oddzielić żółtka od białek. Osobno żółtka, osobno pójdą białka do ubicia. O, kasza manna, 6 łyżek kaszy mannej, 200 gramów cukru, 150 gramów masła, no i te nasze jabłuszka starte, jest tutaj 500 gramów. Najpierw zacznę od cukru i żółtek. Muszę sobie teraz właśnie wrzucić tutaj żółtka i utrzeć to. Zaczynam od utarcia żółtek z cukrem. Ładnie się ubiło, właśnie cukier z żółtkami.
Kobiel w ogóle się zrobił.
Tak, teraz dodajemy po troszkę masełka. Tak po troszeczkę będę wrzucała do tego masełko. To wszystko razem z masełkiem wyrobimy i za chwilę dodamy resztę składników. Masa ładnie się utarła. Dodaję teraz 6 łyżek kaszy mannej.
O, kasza manna.
Kasza manna, kasza manna. Tak, po kolei i jabłuszka, te utarte, to tak po kolei, po troszeczkę.
Utarte jabłuszka.
Pół kilograma jabłuszek, około pół kilograma.
Przeze mnie.
Jak to lubi, można więcej, mniej. To jest nasz przepis taki, co my lubimy. Teraz do tego stopniowo będę wrzucała ten mak. Nasz zmielony przez nas.
Nie, przez nasionko, tylko naszymi siłami.
Naszymi siłami. Daję troszkę olejku. Tak.
Migdałowego.
O, troszkę na smak. Bo do maku pasuje.
A ile było? 10 kropli?
No może tak, do maku pasuje migdał właśnie.
Pasuje.
Tak.
Tak ostry.
Teraz wrzucam bakalie, orzechy i rodzynki.
O, rodzynki to jeszcze, okej.
No nie za dużo, tak troszkę. Wymieszam i za chwilkę muszę ubić te białka. Białka wyglądają ubite już ładnie. Gotowe. Tak. O, tak. Nie można nawet wziąć tego.
Tak, w środku zostaje, to znaczy, że są perfekto.
Tak, tak, jak można tak o przekręcić. O, patrz, nie wleciało.
O, no, tak. Na głowę by sobie założyła, co?
<laughs>
Już miała czapkę z beza.
Czapka bezowa. No i tę bezę białka trzeba przełożyć teraz do tej masy makowej. Tak po troszku to wymieszać, tak.
Już sobie przypominam smak tego
To jest masa makowa.
placka makowego.
No ale za chwilkę jeszcze musimy spód zrobić, kruche ciasto do tego. Teraz robię spód do tego ciasta, do tego maku, do masy makowej. Mam 3/4 kubka cukru, do którego dodaję 200 gramów masła. Cukier ładnie z masłem się utarł. Teraz kolej, żeby dodawać po jednym jajeczku.
Po jednym wrzucamy i ucieramy. I tak musimy zużyć te 3 jajeczka. Po jednym, chwilkę poucierać, dopiero dam następne. Dobrze, teraz kolej, żeby dodać mąkę. Mam tutaj 300 gramów mąki z łyżeczką proszku do pieczenia. Ale trochę bo to jak na dużych obrotach dam, to mi jeszcze posypie się. No tak będę stopniowo sobie dosypywała.
No i ciasto wygląda.
Prawie na gotowe. No takie ma być. Takie ma być właśnie do tego makowca.
Okej.
Tak. Teraz wyłożę je na foremkę. Tak fajnie wszystko wymieszam i wyrobię.
Silikonowa fajnie zbiera.
Tak, wszystko zbiera z boków, tak właśnie, lubię ją. Niebieską mam do ciast, a czerwoną do innych rzeczy. A to jest tylko do ciast. Teraz musimy ładnie to ciasto wyłożyć na całą powierzchnię. Ciasto rozłożyłam na tą foremkę i teraz muszę wrzucić masę makową.
Czekaj, ja ci pomogę, kochanie.
Potrzymaj, bo to ciężkie jest.
O, potrzymam ci tutaj.
Tak, ja to potem równomiernie rozłożę.
Tak, tak, oczywiście.
Och, ale dużo tej masy. O!
To będzie pyszne.
Piekarnik nagrzewamy na 180 stopni. O, jak dużo masy wyszło nam.
Już nie mogę doczekać.
Będzie pyszne, ciasta nie będzie tyle, co właśnie fajnie. I wkładamy na 180 stopni między 50 a 60 minut. Ja dam na 50, a po 50 minutach sprawdzimy.
Ciasto.
Tak, makowiec.
Makowiec.
Piekło się 55 minut.
O.
Wygląda, że jest perfekt, upieczony, bo nawet zaglądam pod spód. Tak, tak, upieczony. Teraz go zostawiamy.
Ja nawet nie wiedziałem, że się pod spód zagląda.
Jak ciasto się upiekło, czy jest brązowe.
Okej.
Zostawiamy na co najmniej godzinkę, a potem polejemy jeszcze czekoladą, którą sama zrobię. Ciasto nasze makowe przestygło. Tutaj zrobiłam do niego taką polewę czekoladową. Sama zrobiłam na bazie. Mam 50 gramów masełka, 4 łyżki cukru, 2 łyżki pełne kakao, 2 łyżki zimnej wody i 2 łyżki śmietanki. O, i takie coś zrobiłam. Polewę sobie taką właśnie. Wyleję to wszystko, bo to muszę teraz rozłożyć na tym cieście. I musimy ładnie rozsmarować na całej powierzchni teraz tego naszego ciasta. Pięknie pokryte całe ciasto tą naszą czekoladą. Kochani, i tak, nasze ciasto jest pokryte tą polewą. Teraz uprażyłam troszkę włoskich orzechów. Takie rozdrobniłam i na suchej patelni takie o 3 minutki tak uprażyłam. I posypię właśnie po tym naszym cieście. Dobrze, i to sobie teraz dobrze zastygnie. No z godzinkę poczekamy i będziemy kosztować.
Patrzcie, jak to pięknie wygląda.
Oto nasz makowiec, który sobie postał dobrych parę godzin. Fajnie sobie zastygł. Pięknie wygląda. Teraz będziemy go kosztować. Jak nam wyszedł.
Patrzcie, jaki piękny.
Tak bardzo ładnie wygląda.
O, nawet tu taka jedna rodzynka się chciała schować. Ja ją zjem przed jeszcze nawet.
Dobrze, ja kosztuję.
Ja próbuję.
Ja kosztuję nasze ciasto.
Ja próbuję. Ty widelcem, a ja dzisiaj po chłopsku.
Ty do rączki? Okej.
Patrzcie, to jak pięknie wygląda. Czekolada się błyszczy. No i próbujemy.
Pycha. Bardzo, bardzo dobry.
Mój ulubiony makowiec.
Pyszny, pyszny. Ten makowiec jest pyszny.
Pięknie.
Dałam trochę mniej cukru niż w przepisie i nie jest w ogóle, jest słodkawy, ale dużo odjęłam cukru.
Wyszedł. I jeszcze jest słodkawy, jak na mój gust.
Jest pyszny.
Czyli po naszemu.
Polecamy, bo jest pyszny.
Dziękujemy Wam serdecznie.
Pycha.
Polecamy, zróbcie taki, spróbujcie, dajcie mniej cukru, chyba że lubicie dużo cukru.
No tak jak w naszym przepisie.
No i trzymajcie się.
Jest perfekt.
Do następnego.
Na razie.
A my sobie to zjemy.
Pycha.